Siemacie ludzie, z tej strony Jacek, witam was w szóstym odcinku Rap Gadaniny, a tytuł tego odcinka: co wy wiecie właściwie o Albanii? Tak naprawdę co wy wiecie, a co ja wiem? Niewiele. Jak się ostatnio okazało, oglądałem wideo pewnego znanego polskiego youtubera, gdzie on umieszcza w swoich materiałach wideo od widzów, którzy wysyłają mu z różnych części świata. Jeden z widzów pozdrawiał go, że tak powiem, leżąc na piaszczystej, białej plaży, nad piękną, błękitną wodą, która wylewała się z zatoki na tą plażę i pozdrawiał właśnie z Albanii. I to mnie troszeczkę zdziwiło, ponieważ miałem zupełnie inne wyobrażenia tego kraju i okazało się, że oprócz nazwy stolicy Tirany nie wiem nic o Albanii. Wy pewnie też wszyscy słuchacie Gangu Albanii, którego niedawno wystartował preorder drugiego albumu, ale nie wiemy praktycznie nic o tym państwie. A dlaczego o tym właściwie mówię? Też tego samego dnia usłyszałem w radiu informację, że Polacy w roku 2016 będą odbierali kierunek turystyczny na Bałkany, na południową Europę w związku z zagrożeniem terrorystycznym w północnej Afryce i na Bliskim Wschodzie. Także czegoś o tej Albanii możecie się ode mnie dowiedzieć. Oczywiście nie będę tutaj przynudzał przez pół godziny. Jest to szybki zbiór pewnych ciekawości. Odpowiem też na kilka pytań związanych z okolicznościami Gangu Albanii. Na przykład, czy Albania kiedykolwiek miała króla? Okazuje się, że miała i była to bardzo nietypowa postać, ale to później. Może na początek kilka informacji stricte geograficznych. Czy wiecie, gdzie leży Albania? Nie? To wam zaraz powiem. Albania leży w południowo-wschodniej Europie, oczywiście na Półwyspie Bałkańskim. Ma dostęp do Morza Jońskiego i Morza Adriatyckiego przez cieśninę granicę z Włochami, a jak wiadomo Morze Jońskie i Morze Adriatyckie to część Morza Śródziemnego. Granica wybrzeża morskiego w Albanii to 362 km, także jak najbardziej jest to kraj turystyczny. Stolica to oczywiście Tirana. Albania jest republiką, mają oczywiście prezydenta oraz premiera. Albania oczywiście przez granice lądowe graniczy z Grecją, z Serbią, łamane przez Kosowo, bo zależy, czy ktoś uznaje Kosowo jako państwo niepodległe, czy jako część Serbii, z Macedonią oraz z Czarnogórą. Ludność Albanii to niecałe 3 miliony, czyli mniej więcej tyle, ile zamieszkuje nasze polskie województwo dolnośląskie, a powierzchnią Albania zbliżona jest do województwa wielkopolskiego i wynosi około 29 tysięcy kilometrów kwadratowych. Słuchajcie, przechodzimy do bardzo ciekawej kwestii. Czy Albania miała kiedykolwiek jakiegoś króla? Okazuje się, że miała i było to bardzo dziwne zjawisko. Na początku XX wieku pojawił się gość. Nazywał się Ahmed Muhtar Bey Zogoli i był bardzo sprawnym politykiem. Został na początku XX wieku, dokładnie w roku 1922 premierem Albanii. 3 lata później został prezydentem, a 3 lata później został królem Albanii. Zmienił właściwie cały ustrój tego państwa, aby zostać królem. I zrobił to, że tak powiem, samowolkę zrobił zwyczajnie i został królem. I był to najdziwniejszy król, jaki kiedykolwiek rządził bodajże w Europie. W Księdze Rekordów Guinnessa jest wpisany jako palacz, który prawdopodobnie palił najwięcej papierosów na świecie. Dziennie było ich 240 perfumowanych papierosów. Jako król Albanii tytułował się imieniem Zogu, czyli był to Zogu pierwszy i jedyny, ponieważ dalej Albania królów już Nie miała z tej oczywiście dynastii. Król Zogu tytułował się królem wszystkich Albańczyków, a nie królem Albanii, ponieważ jego jakby zadaniem i myślą przewodnią było zjednoczenie narodu albańskiego jako niepodległego państwa w Europie Południowej. Jeżeli chodzi o Zoga, miał on wielu wrogów w państwie z pewnych powodów, o których możecie przeczytać w internecie, nie będę ich tu przybliżał, ale miał pewną obsesję, zresztą prawidłowo, wszyscy chcieli go zabić. W trakcie jego krótkiego panowania doszło do 55 zamachów na jego osobę, w tym podczas jedynej wizyty zagranicznej króla Zogu w Wiedniu, na schodach opery strzelił do niego pewien gość. Króla Zoga <laughs> zasłonił ochroniarz, a jak zareagował na to król, wziął tego ochroniarza broń i zastrzelił swojego zamachowca na miejscu. I wtedy zachodnia prasa europejska napisała o Zogu jako o królu gangsterze. Brzmi znajomo? Po zajęciu Albanii przez Włochów podczas II wojny światowej przez moment królem Albanii był włoski król Wiktor Emanuel III. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o królów Albanii. Jako ciekawostkę jeszcze dodam, że król Zogu miał bardzo dużą flotę Mercedesów i stąd w Albanii popularna jest ta marka samochodów. W tym jednego Mercedesa dostał od samego Adolfa. Wiecie jakiego Adolfa. I jeszcze jedna ciekawostka królu Zogu. Budżet jego dworu, nazwijmy to, wynosił 2% albańskiego budżetu, czyli jakieś 3,3 miliona dolarów, oczywiście ówczesnych dolarów z początku XX wieku. Każdy z Was wie, jak wygląda, że tak powiem, logo, emblemat Gangu Albanii. Charakterystyczny orzeł, który znajduje się na kominiarkach, znajduje się na albumach, kołczanach prawilności, saszetach, t-shirtach, bluzach, czapkach, gdziekolwiek by się nie byli. Ale, co ciekawe, na początku, kiedy ogłoszono projekt Gang Albanii, to na pierwotnej, pierwszej logówce ze stycznia 2015 roku widniał dwugłowy orzeł. Jest to orzeł, który znajduje się rzeczywiście na fladze Albanii. Jest to orzeł bizantyjski, którego historia jest dosyć zagmatwana, skąd, jak znalazła się na fladze Albanii. O tym może powiem za chwilę, ale gdy wychodził już album Gangu Albanii, znalazł się tam trójgłowy orzeł. Oczywiście został on przerobiony, dlatego że jest trzech członków Gangu Albanii, Popek Monster, Borixon oraz Alibaba. Oraz oczywiście jakby ze względów może merchandise'owych, jeżeli to mimo wszystko jest godło Albanii, znajduje się na fladze, być może dlatego to zmieniono, aczkolwiek zauważcie, że pierwotnie były to dwugłowy orzeł, w tej chwili jest to trójgłowy orzeł, trzecia głowa znajduje się na środku. Skąd dwugłowy orzeł bizantyjski w ogóle wziął się na fladze Albanii? Jedyny bohater narodowy, jak sami mówią to Albańczycy, Skanderbeg, pewien jegomość żyjący w XV wieku, który pierwszy zawalczył o jakby niepodległość Albanii, miał tego orła w godle swojego rodu i gdy wyzwolił pewne miasto, którego nazwy w tej chwili nie pomnę, mieszkańcy wciągnęli flagę z tym godłem właśnie na, że tak powiem, maszt pewnego zamku i stąd jakby ten symbol wziął się. Oficjalna flaga Albanii używana jest od początku XX wieku, czyli czerwona z dwugłowym orłem. Orzeł oczywiście nawiązuje do Bizancjum, czyli do wschodniej części upadłego Cesarstwa Rzymskiego. Jako ciekawostkę dodam jeszcze to, że dlaczego orzeł Na fladze Albanii ma 25 piór, ponieważ Skanderbeg w ciągu 25 lat stoczył 25 bitew. I to jest na pamiątkę. Język urzędowy Albanii to oczywiście nie język albański i tu chciałbym nawiązać do pewnego skreteniałego wideo, gdzie ktoś kiedyś pokazywał wideo z popkiem mówiącym po albańsku, prawdziwym Albańczykom, no i wielce się wszyscy dziwili, że oni nic nie rozumieją. Kurwa, jak mają to rozumieć, skoro popek robi sobie, że tak powiem, jaja albo żarty i wymyśla jakieś przypadkowe słowa i to nie jest kurwa język albański i w żadnym wypadku nie był to język albański, więc ludzie, ogarnijcie się, zanim będziecie nagrywali takie durne wideo w internecie. Proszę was. Znani Albańczycy. Z informacji, które wyszukałem w internecie, nie znalazłem wielu znanych Albańczyków, ale kilku znalazłem. Między innymi znaną mieszkanką Albanii była matka Teresa z Kalkuty. Jakby się nie wiedzieli. Bracia John i Jim Belushi także są pochodzenia albańskiego, a albańskie korzenie ma także Sandra Bullock. Narodowym alkoholem w Albanii jest oczywiście rakija, zwana po albańsku raki. Prawdziwa albańska rakija wytwarzana jest z winogron. Jakiekolwiek ingerencja w skład tego alkoholu uważana jest za świętokradztwo, za coś niegodnego i wtedy używana jest nazwa miękka raki, czyli coś niezbyt pijanego przez samychże Albańczyków. Ogólnie proces wytwarzania albańskiej raki jest bardzo skomplikowany i jakikolwiek drobna pomyłka podczas tego procesu dyskwalifikuje ten alkohol jako zdatny do picia. Oczywiście przez Albańczyków mogą go pić no ci, co będą oczywiście chcieli. Co ciekawe, dodam jeszcze taką informację, że Albańczycy są bardzo dumni ze swojego alkoholu narodowego. Pita jest w bardzo małych ilościach i przy bardzo specjalnych okazjach, czyli totalnie się do nas nie nadaje, bo pijemy wódę jak porąbani w Polsce. Cóż, bywa. Czy są jakieś ślady obecności Albanii w Polsce? Oczywiście w Warszawie przy ulicy Altowej 1 mamy placówkę dyplomatyczną Albanii, Republiki Albanii. Oraz w większości miast występuje ulica Albańska, mamy ją także w Poznaniu. To było na tyle, jeżeli chodzi o informacje o Albanii, także pamiętajcie, słuchając muzyki możecie się czegoś także dowiedzieć o świecie. Wchodźcie sobie do internetu, na YouTubka, na banalną Wikipedię i poszukajcie troszeczkę informacji, to nie będziecie słuchali tej muzyki tak bezcelowo, może tak powiem. Widzimy się w kolejnym odcinku Rap Gadaniny. Oczywiście na końcu pamiętajcie, subskrybujcie moje te wszystkie dziwne kanały, tu się wam za chwilę wyświetli plansza i do usłyszenia. Czołem!